Cześć, tu Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie. Moi mili, taki szybciutki newsik na te okropne sierpniowe upały. Przemek Zyśk poznał nazwisko rywala, z którym zmierzy się dwudziestego dziewiątego sierpnia na gali Knockout Boxing Night dwanaście w Suwałkach i trzeba powiedzieć, promotorzy stanęli tutaj na wysokości zadania. Rywal będzie zacny. Przemek po ostatnim występie w Augustowie trochę narzekał, że no, przeciwnik był jaki był, chciałby, żeby kolejni oponenci byli klasę lepsi. No i faktycznie ten oponent jest o klasę lepszy, a jest nim Fin o nazwisku Tomi Silvennoinen. Czytam tutaj z kartki, no bo wcześniej nie słyszałem o tym pięściarzu, ale spojrzałem w rekord i jest to naprawdę rywal zacny jak na obecny etap kariery Przemka. Fin ma dziewięć zwycięskich walk, tylko jedną porażkę, pięć nokautów. Ta jedna porażka poniesiona niejednogłośnie na punkty, a co ważne, w ostatnim występie również boksował na wyjeździe, poleciał sobie do Francji, tam się zmierzył z faworytem gospodarzy i sprawił niespodzianeczkę, wygrał przez nokaut i wywalczył w tym pojedynku pas W B C Silver Youth. To jest taki jeden z półpaśców Federacji W B C, półpasiec młodzieżowy, no ale to jest zawsze cenne trofeum, trofeum, które winduje potem w górę w rankingach i zabrał Fin Silvennoinen do swojej śnieżnej Finlandii, nie wiem, czy tam śnieg był wtedy, ale do Finlandii zabrał ten pas, pas i być może z tym pasem przyleci teraz dla ozdoby chociażby walczyć z Przemkiem Zyśkiem, także fajny test dla Przemka Zyśka, co więcej fajny też w kontekście ostatnich doświadczeń polskich pięściarzy z Finami, no bo nie szło nam z Wikingami najlepiej. Najpierw w marcu porażka przez nokaut Adama Kownackiego z Robertem Heleniusem, niedawno porażka do wiwatu na punkty Michała Serwatki z Oskarim Mecem, no i teraz Przemek Zyśk postara się przerwać tę fińską klątwę w Suwałkach. W Suwałkach zaboksują też Kamil Bednarek, Mateusz Tryc, tutaj czytam jeszcze będzie Denis Krotiuk, a w pojedynku wieczoru oczywiście Maciek Sulęcki, rywal jeszcze nie ogłoszony, bo to była taka walka last minute. Last minute. E, wcześniej miał boksować kto inny tutaj w walce wieczoru wskoczył jednak w ostatniej chwili Maciek, więc no, rywal szukany jest na prędce, między nadzie- miejmy nadzieję, że będzie to ktoś e, w miarę e, fajny. Jeszcze tak nawiązując trochę do tego wątku fińskiego, no bo Przemek walczy z Finem. Z Finem ostatnio boksował też Adam Kownacki. Niestety pierwsza porażka w karierze w marcu, knockout w walce o pas W B A Gold, taki kolejny śmieszny półpasiec, tym razem Federacji W B A. Adam ostatnio parę razy mówił, że na ring wróci w grudniu, no bo wszyscy się pytają, kiedy Adam wróci, kiedy Adam wróci. Ja nawet nie robiłem ostatnio wywiadu z Adamem od czasu tej porażki, no bo no bo tak naprawdę niewiele się dzieje, tak? Pandemia, Adam pewnie odpoczywa po tej porażce, zbiera siły i zobaczymy, co będzie. Sam Adam też jest chyba znużony tymi pytaniami o powrót. Ostatnio napisał na Twitterze coś takiego. E, ostatnio dużo dziennikarzy pyta się, Adaś, co u ciebie, kiedy powrót? E, to już nudne się robi, ja pracuję, jak wrócę, daj, daję słowo, że lipy nie będzie, tak napisał Adam Kownacki. No ale wcześniej deklarował już chyba ze dwa czy trzy razy, że będzie powrót w grudniu, a kiedy dokładnie? Być może będzie to w święta, bo e, mówiłem o tym w poprzednim filmie, ale nie wiem, czy to jakoś tak dobrze Wybrzmiało, warto to podkreślić. Telewizja Fox ogłosiła swój grafik gal na końcówkę roku, między innymi na grudzień, i tam figurują dwie daty, które są jeszcze nieobsadzone. Adam ostatnio boksował w main eventach Foxu, więc kto wie, może teraz też wróci w main evencie, a dwie nieobsadzone gale na grudzień przez Fox bez ogłoszonych walk wieczoru i w ogóle walk, no to jest piątego grudnia i dwudziestego szóstego grudnia, także albo drugi dzień świąt, albo dzień przed Mikołajkami. Te daty nam się jawią jako potencjalne daty powrotu Adama. Zobaczymy ostatecznie oczywiście, jak będzie. Jest jeszcze data dwunastego grudnia, ale tam już jest ogłoszony pojedynek wieczoru. Jeśli Adam miałby wrócić na undercardzie, to być może, no ale w każdym razie dwie daty, takie potencjalne powrotu Adama, jeśli faktycznie będzie to grudzień, to piąty i dwudziestego szóstego grudnia. A z kim Adam zaboksuje w tym powrocie, no to na razie tajemnica lasu, być może niebawem się przekonamy, być może niebawem Fox ogłosi oficjalnie te swoje walki. Niedawno wyrywał się do walki z Adamem Andy Ruiz junior, który szykuje się też do swojego powrotu na ring. Też jego data walki nie została jeszcze ogłoszona, ale on potem jeszcze się wyrywał do White'a i do kilku innych. Mówi się też, że zaboksuje z Chrisem Arreolą. W kontekście Adama sam Adam wspominał, że chciałby rewanżu z Heleniusem. Helenius chciałby boksować z Joshuą, no ale wiadomo, że na razie musi czekać. Na razie do Joshua jest kolejeczka. Kto wie, może wypali ten rewanż. Ja sam od siebie też mówiłem, że ja byłbym raczej zwolennikiem jakiegoś takiego delikatnego powrotu po tej porażce przez nokaut. Breazeale, Dominik Breazeale też się jakiś czas temu odzywał, jeśli chodzi o walkę z Adamem. Fajna walka, którą zresztą sam proponowałem jeszcze przed tym pojedynkiem Kownacki Helenius. Zobaczymy. Pożyjemy. Zobaczymy. Na razie to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.